Tym razem prosty i szybki przepis na ogórki małosolne. Potrzebować do niego będziemy dużą łyżkę soli na litr przygotowanej wody, czosnek, korzeń chrzanu, koperek i ogórki. Ogórki najlepiej, aby były małe i cienkie. Odcinamy z nich oba końce i dokładnie płuczemy w zimnej wodzie. Koperek kroimy na mniejsze części, chrzan tak samo i czosnek kroimy w ten sposób. Do czystego słoika na dno wkładamy odrobinę kopru, chrzan i czosnek. Wkładamy ogórki ciasno, tak aby się jak najwięcej zmieściło. Na górę tak samo wrzucamy czosnek, chrzan i koper. Mamy tutaj litr przestudzonej, ale jeszcze ciepłej wody. Dorzucamy do niej jedną dużą łyżkę soli. Mieszamy i zalewamy słoik. Zakręcamy i odstawiamy w ciemne i chłodne miejsce na co najmniej 24 godziny. Po 24 godzinach możemy otworzyć słoik. Tak wyglądają po wyjęciu. Niestety cieńszych w sklepie nie było, więc są takie grube. Ogórki są chrupiące. W smaku bardzo dobre. A w tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do sprawdzenia pozostałych filmów i zostawienia subskrypcji. Dziękuję i smacznego.